Program przeznaczony jest dla widzów pełnoletnich ze względu na wulgarny język, sceny przemocy, nagość oraz więcej takich fajnych rzeczy. Czujcie się zachęcę... ostrzeżeni. Transformers Legacy HasLab Liokaiser Combiner. Nadeszła chwila, by rzucić trochę światła na największy skok na kasę od czasów powstania zusu. Liokaiserka to najnowszy projekt HasLabu, który składa się z aż sześciu robotów, nie licząc tej zielonej narośli. Mamy aż dwa kontenery ze skrzydełkami, dwa mobilne pontony, jednego autopodobnego cosia oraz różową zabawkę erotyczną. No więc zaczynamy! Kill Bison the Warmonger! Czyli prawe kopyto kajzerki! Tryb pojazdu to chyba po inteligencji kupujących. To napompowany ponton na wątłych gąsienicach w kolorach, które świetnie go zamaskują, jak przypadkiem wpadnie w poimprezowe żygowiny. A wszystko to przekłada się również na wartości bojowe na poziomie skamlącej chihuahy. Wyposażony w białe podwójne działko wystające i zawadzające o wszystko na domiar złego, wygląda na to, że jest obrotowe. Abyś już za cholerę nie zorientował się, gdzie to to ma przód. Tryb robota skłania do pytań, co to się tu stanęło i czy w ogóle była jakakolwiek transformacja. Dzięki temu zabiegowi ułatwia nam decyzję, w jakim trybie będziemy go trzymać po wsze czasy. Ręce to ciekawe zagadnienie, ponieważ włożono tutaj tyle starań, aby figurka je w ogóle miała. Doceniam to, mimo to uważam, że niepotrzebnie, bo wystarczyłoby w gąsienicach zrobić dziurę do włożenia broni, jak w G jeden. Nie wpłynęłoby to jakoś negatywnie na wygląd figurki, podobnie jak prasa hydrauliczna. Nawet kolorki a la sraka niemowlaka idealnie pasują do tego, co myślę o tej figurce. No dobrze, ale to nie jedyna gówniana kredka w tym piórniku, więc lecimy dalej. Drillhorn the Strategist. I kolejna figurka z nazwą Dildosa. Lewa koniczyna Kajzerki. To brat bliźniak tego pierwszego. Szkoda, że tatuś jest zarazem dziadkiem, ojcem i bratem, bo poziom deformacji jest tutaj aż epicki. Jest to rekolor z kilkoma drobnymi zmianami, bo nie można zrobić kombajnera bez chociaż dwóch rekolorów. Ale to dobrze, bo tak dobrymi projektami trzeba się chwalić. Widać tutaj zdecydowanie poprawę względem brązowego braciszka, bo przynajmniej wiadomo, gdzie jest przód. Tryb robota wygląda tak dobrze, że aż chce się go w tym trybie postawić na półce z przecenami. Będzie on tak dobrą ozdobą naszej kolekcji, co pusta puszka po tyskim, zapewniając ten sam wysoki poziom walorów estetycznych. Obydwie figurki dysponują niezwykle zgrabnymi nogami w kształcie perelowskiego bloku, które wykluczają jakąkolwiek artykulację. A z tym akcesorium na klacie wygląda on jak King Baba albo czy Kuba Buba, no ten taki dziwny gościu.
Guyhawk the Destroyer! Renia Grabula de Prawica of Kaiserka. Tryb samolotu to pudełko na butach próbujące cosplayować samolot w niezwykle ciekawej kolorystyce, która idealnie wtopi go w przelatujące stada drag queen. Pokazywanie zdjęcia figurki od góry to bardzo dobry pomysł, bo to jedyny kąt, z którego jeszcze to jakoś to wygląda. Od spodu jest przyklejony robot jak guma do szkolnej ławki. Niezwykle gustownie wypada ten jebutny zawias za owiewką kokpitu, który na pewno nie szkodzi aerodynamice tego pojazdu, bo jedyny sposób, aby to się kiedykolwiek znalazło w powietrzu, to jak będziemy to wypieprzać do najbliższego żółtego kontenera. Tryb robota muszę pochwalić za jedno z najbardziej przełomowych rozwiązań jak na Hasbro, nadgarstki na kulkowym, które nie tylko zapewniają artykulację, ale i pozwalają na kompresję w ręku, co można z łatwością rozpoznać po tej wielkiej jebutnej dziurze niczym nie zamaskowanej. I to wszystko, bo figurka jest tak nudna i generyczna jak kebaby w sieciówkach. Poziom starań projektantów sprawia, że przy tej figurce zatęskniłem za serią Combiner Wars. Przynajmniej nie wyglądały jak upośledzone teletubisie. El Bat the Spy. Ta renia lewa of Kaiserka. Tryb samolotu to repaint ukośnik remold tego pinkowego, bo ma inny kształt skrzydełek, no i oczywiście kolor. To jakby facet założył gacie zamiast na dupę to na ryja i stojąc na rękach udawał, że jest Pinokio. Ale nie spodziewałem się po tak wielkiej korporacji jakiegoś większego szacunku do kolekcjonerów, bo inwencja i kreatywność w korporacjach jest likwidowana tak szybko jak feminizm w Abu Dhabi. Tryb robota to dokładnie to samo, jedyne co można by tu dodać, to tryb robota ma na klacie ptaszka i nie, nie są to dowcipy z gejowskich porno, tylko ich akcesoria w kształcie zwierzaka, potrzebne tutaj jak łysemu grzebień i głowa ze zdechłym nietoperkiem, żeby się imię zgadzało. Jaruga the Soldier, czyli kajzerkowe dupsko. Jaruga brzmi jak jakaś egzotyczna przyprawa, którą śmierdzą nasze ciuchy po wyjściu z hinduskiej knajpy. Pewnie słowo rakietopierd było już zajęte. Tryb pojazdu bardzo mi się podoba. To jak rosyjska wersja Batmobila przeznaczona do niszczenia celów powietrznych. Tryb robota to mógłby być z łatwością mój faworyt, gdyby nie korpus, który zrobiono specjalnie poszerzony, żeby zadokować nim twarz piesozaura, jak kasyciaki u Soundwave'a. Z zalet to wypełnienie łód, które musieli zrobić ze względu na zamontowane koła, które na pewno nie będą utrudniały w żaden sposób jakiejkolwiek artykulacji. Leo Zack the Commander, Web i cyce of Kaiserka. Tryb samolotu to kwintesencja transformacji, ponieważ wygląda tak realistycznie, że nawet nie zauważycie, jak zgrabnie zintegrowano w ten aerodynamiczny kształt port kombajnera, stopy Nogi robota, czy choćby ręce, które w żaden sposób nie da się rozpoznać. Nawet głowy są tak zgrabnie zintegrowane w kształt samolotu, iż jestem pod wrażeniem tego, z jak skomplikowaną transformacją będziemy mieć tutaj do czynienia. Chciałbym to powiedzieć, iż samolot jest inspirowany wyglądem F czternaście, ale jego nowoczesna konstrukcja ma w sobie tyle usprawnień oraz charakteru, iż może być nawet inspirowana wyglądem stuningowanej spoilerami pralki. Tryb robota! Pomimo tak doskonałego trybu samolotu w formie robota zachował wszystkie najważniejsze cechy, takie jak port kombajnera wystający z nóg, szeroki korpus z wiszącym z klaty zdechłym boberkiem, malutką głową z czterema oczami inspirowaną malutką głową z czterema oczami. Tak więc ma wszystko, czego można by chcieć od trybu robota. No więc czas na El Grande Finale! Dobra, z Włochów sobie nie żartuję, bo mi wcisną ananasy do pizzy. Tryb połączony wygląda jak orgia nafaszerowanych fentanylem Power Rangers. Jakoś się to spina i jakoś to wygląda, czyli już przekroczyło większość moich oczekiwań. Dzwonię do bociana, by pożyczyć trochę siana. Nogi w kolanach na pewno będą się w pełni zginać, skrzydła nie będą wchodzić w drogę przy ruszaniu ręką, a do tego mała główka i rączki dodają smaczku jak cukier w rosole. No i nie zapomnijmy o najważniejszym dodatku dla największych frajerów, to znaczy największych wielbicieli tej postaci. Death Cobra, czyli Stability Remover. Jego celem jest dodanie zajebistości całej figurce do tego stopnia, że aż ugnie się pod jej naporem i pieprznie do tyłu albo do przodu. Ale spoko, przewidzieli to, że figurka będzie stabilna jak menel po amarynie i dodali podstawkę. To jest interes. Zrobić coś, co nie jest w stanie ustać o własnych siłach, a potem sprzedawać dodatkowo podstawki za kasę. Punkt czy punkty wtajemniczenia lub inne paciorki. No żeż scony jego mać. Tryb tego, nazwijmy to roboczo, zielona narośl, bo Dead Cobra brzmi jak nazwa większości firm ochroniarskich, czyli takie jedyne hospicja, na które stać emeryta. Jest to śmigłowiec, który z kobrą nie ma nic wspólnego, nawet trybu, bo kobra wygląda tak. Sam wiatrak stara się imitować przykucniętego robota w dziwnym kapturze, próbującego wysrać ogon śmigłowca. Ale żeby nie było, że tak krytykuję i nic nie mówię o samej figurce, więc jest to zielony plastik, śmigła się kręcą, a żółty to farba. Ale się podekscytowałem! Przejdę jednak do trybu robota, zanim jeszcze złożę zamówienie na preorder. Tryb robota jest, i muszę to przyznać, jest naprawdę bardzo, bardzo zielony. Zaskakuje tu brak widocznego śmigła. Gdyby to była zabawka, pomyślałbym, że fotograf odpiął i zgubił. Wystający z tyłu ogon to ciekawa sprawa. Optymiści powiedzą, że ma imitować ogon węża. Ale stare, zgryźliwe cepy takie jak ja powiedzą, że to, że to nie tylko cięcia kosztów, ale i jedyny element, który zapobiegnie przechyleniu się do tyłu.
Podsumowanie zestawu. Jak dla mnie ten zestaw jest to raczej niepotrzebny skok na kasę z kilku powodów. Pierwszy to to, że już Iron Factory zrobiło coś, co wygląda o niebo lepiej. Nie tylko pojedyncze figurki, ale i tryb połączony. A do tego jest bardziej przystępny. Jedyna jego wada to to, że trzeba będzie loga sobie poprzyklejać, które pewnie i tak dostaniemy za darmo w paczce z zamówieniem. Drugie to to, że figurki od HasLabu wyglądają na bardzo proste. Zupełnie jak figurki dla dzieci, o transformacji tak skomplikowanej jak obsługa butów na rzepy. Mimo to cena tego zestawu zdecydowanie wyklucza kupno przez dzieciaka, bo nie starczy im kasy na fajki czy na operację zmiany płci. Oczywiście to tylko moja opinia, a więc czekam na wasze komentarze. Do nabycia! A kogo to tak naprawdę obchodzi? Czas start i udanego polowania! Jeżeli wam się spodobało, wciśnijcie mi lajka, zapodajcie komentarz i subika. Dla was to tylko kliknięcie, a dla mnie wielkie osiągnięcie oraz paliwo na nowe filmiki, co podkręcą kanału wyniki.